W tym szczególnym, jak już zostało powiedziane, miejscu, na cmentarzu wojennym w Tomaszowie Lubelskim będziemy świadkami uroczystości szczególnej. Dzisiaj, gdy przywołujemy pamięć tych, którzy tutaj są pochowani, chciał, chcielibyśmy w szczególny sposób przywrócić pamięć o żołnierzu września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, o żołnierzu żandarmerii wojskowej, który poległ, który zmarł w wyniku odniesionych ran we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, siedemdziesiąt siedem lat temu. Mam szczególną radość, że możemy być świadkami tej uroczystości, bo przez lata w miejscu zapomnianym spoczywał, a dzisiaj będzie miał już swoje miejsce wśród swoich kolegów, wśród tych, z którymi walczył i wśród tych, którzy tak jak on, wierni swojej przysiędze i wierni obrony honoru żołnierza polskiego polegli.
Bardzo proszę księdza proboszcza, a przepraszam, księdza pułkownika o e, poświęcenie mogiły żołnierza żandarmerii wojskowej, który przez siedemdziesiąt sześć lat spoczywał na cmentarzu w Leliszce, ale jego mogiła nie była upamiętniona, a dzisiaj będzie, odbędzie się poświęcenie jego mogiły i od dzisiaj już będziemy jego pamięć również czcili na cmentarzu w Tomaszowie Lubelskim.
Znajdujemy się w miejscu szczególnym, gdzie chcemy dzisiaj pochylić nasze czoła <clears throat> i w duchu modlitwy polecić Bogu tych, którzy oddali życie w obronie Ojczyzny, a wśród nich żołnierza żandarmerii wojskowej, którego grób i miejsce będzie poświęcone, bo tu przy najbliższych będzie spoczywał na wiecznej warcie. Proszę więc, obejmijmy modlitwą tych wszystkich, którzy spoczywają na tym wojennym, wojskowym cmentarzu i tych, którzy rozsiani są po różnych ziemiach naszej ojczyzny i nie tylko, bo polscy żołnierze walczyli na wielu, wielu frontach całego świata. I dzisiaj im też oddajemy hołd, cześć i pamięć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Módlmy się. Panie Boże, Ty chcesz, abyśmy wspominali męstwo i odwagę żołnierzy Wojska Polskiego, którzy w bitwie pod Tomaszowem Lubelskim przelali krew za wolność i niepodległość Polski. Prosimy Cię, pobłogosław ten grób, w którym złożyliśmy doczesne szczątki nieznanego żołnierza. Grób ten wśród wielu grobów na cmentarzu wojennym upamiętnia ofiarę życia polskiego żołnierza. Obdarz poległych nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław również nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował.
Niech naszą stałą troską będzie utrwalać pamięć o ich bohaterstwie i przypominać przyszłym pokoleniom Polaków o cenie ich miłości do Boga i Ojczyzny. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Wieków niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Pochylamy głowy, wyrażając nasz szacunek dla wszystkich tych, którzy walczyli o wolność ojczyzny i na jej ołtarzu złożyli ofiarę krwi i życia. Wzywam bohaterów wrześniowych i październikowych bojów tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięci! Drugi szereg krok w tył. Marsz! Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg krok na wprost! Marsz! Na prawo! Patrz! Za mną! Marsz!